Mistrz złodziejski. Któregoś dnia przed ubogą lepianką odpoczywał po pracy stary wieśniak ze swoją żoną. Nagle zajechał wspaniały powóz, zaprzężony w cztery czarne konie. Wysiadł z niego bogato ubrany człowiek. Chłop wstał i wyszedł mu na przywitanie. Zapytał, czego sobie życzy i czy on może mu w czymś pomóc. Nieznajomy spojrzał na niego i odrzekł. Mam tylko jedno życzenie. Chciałbym spróbować jakiejś wiejskiej potrawy. Ugotuj mi proszę trochę ziemniaków, tak jak to zawsze czynisz. Zjadłbym bowiem chętnie przy twoim stole. Chłop uśmiechnął się i rzekł. Jesteście panie hrabią czy księciem? Dystyngowani panowie często miewają swoje zachcianki, ale spełnię wasze życzenie. Żona weszła do kuchni, umyła ziemniaki, a następnie poczęła je obierać na pyzy, które zazwyczaj jedzą wieśniacy. Kiedy była zajęta tą pracą, chłop rzekł do nieznajomego. Chodźcie panie ze mną na chwilę do ogrodu. Mam do dokończenia robotę. Wykopał bowiem wcześniej kilka dołków, w których chciał zasadzić drzewka. Nie macie dzieci, zagadnął nieznajomy, które mogłyby wam pomóc w pracy. No nie, odrzekł chłop. Miałem co prawda syna, ale minęło już wiele lat, odkąd poszedł w świat. Był to wyrodny chłopak, chytry i sprytny, ale nie chciał się uczyć i ciągle płatał tylko złośliwe figle. Aż w końcu uciekł od nas i wszelki słuch po nim zaginął. Staruszek wziął drzewko, wsadził je do dołka, postawił przy nim kij, a następnie obsypał ziemię i mocno ją ubił. Potem przywiązał je do palika słomianym powrósłem. Ale powiedzcie mi, gospodarzu, powiedział nieznajomy, dlaczego nie podwiążesz tak samo tego krzywego, sękatego drzewa, które stoi tam w rogu i jest pochylone już prawie do ziemi? Czy kij nie wyprostowałby także i jego? Starzec uśmiechnął się i rzekł. Tak się wam tylko wydaje, panie. Widać, że nie znacie się na ogrodnictwie. Tamto drzewo jest stare i źle ukształtowane. Nikt go już teraz nie zdoła wyprostować. Trzeba to robić, dopóki drzewa są młode. Tak samo było z waszym synem, powiedział nieznajomy. Gdybyście go wychowali, gdy był młody, nie uciekłby. Teraz także zapewne jest twardy i zdeformowany. Tak wiele czasu minęło, odkąd poszedł z domu, odpowiedział starzec. Na pewno się zmienił.
Poznalibyście go, gdyby do was wrócił? Zapytał nieznajomy. Z twarzy to chyba nie, odparł chłop, ale ma na ramieniu znamię wielkości fasoli. Gdy to rzekł, obcy zdjął surdut, obnażył ramię i pokazał znamię. Dobry Boże! Krzyknął starzec. To ty jesteś mym synem. Miłość do dziecka odżyła w jego sercu. Ale, dodał, jak to możliwe, żebyś był mym synem, gdy żyjesz w takim bogactwie? Jak do tego doszedłeś? Ach, ojcze, odrzekł syn, pytasz, jak to wszystko zdobyłem? Zostałem złodziejem. Ale niech cię to nie przeraża, jestem mistrzem w tym fachu. Nie ma na mnie zamków czy rygli. Cokolwiek zapragnę, staje się moje. Nie myśl, że kradnę jak pospolity złodziej. Biorę tylko z nadmiaru bogatych. Biedni są bezpieczni. Prędzej bym im coś dał, niż ukradł. Nie porywam się także na coś, co nie wymaga trudu, zręczności i podstępu. Mimo wszystko, rzekł ojciec, nie cieszy mnie to. Złodziej jest złodziejem. Mówię ci, że to się źle skończy. Zaprowadził go do matki. Kiedy usłyszała, że to ich rodzony syn, zapłakała z radości. Dowiedziawszy się jednak, że został mistrzem w fachu złodziejskim, dwa potoki łez popłynęły z jej oczu. W końcu powiedziała: Ale nawet jeśli zostałeś złodziejem, nie przestajesz być mym synem. Dobrze, że moje oczy mogły cię jeszcze zobaczyć. Zasiedli do stołu, jak kiedyś, i syn zjadł z rodzicami nędzny posiłek, którego tak długo nie spożywał. Ojciec rzekł: Jeśli pan hrabia dowie się, jakiego rzemiosła się wyuczyłeś, nie weźmie cię w ramiona i nie uściśnie, jak wtedy, gdy trzymał cię do chrztu, ale każe cię na szubienicy pohuśtać. Spokojnie, ojcze, nic mi nie zrobi, bo dobrze się znam na moim fachu. Nawet do niego pójdę dzisiaj. Pod wieczór mistrz złodziejski siadł do swojej karocy i pojechał na zamek. Hrabia przywitał go bardzo uprzejmie, myśląc, że to jakiś dostojnik. Kiedy mu się jednak nieznajomy przedstawił, hrabia pobladł i przez dłuższą chwilę nie mógł wymówić ani słowa. W końcu rzekł: Jesteś moim chrześniakiem, dlatego na razie miłosierdzie zastąpi sprawiedliwość i inaczej się z tobą rozprawię. Wystawię twą zręczność na próbę. Jeśli ci się nie powiedzie, urządzę ci wesele z córką powroźnika, a kruki będą ci na nim śpiewały. Panie hrabio, rzekł złodziej, wymyślcie sobie trzy zadania, które miałbym wykonać, choćby najtrudniejsze. Jeśli im nie podołam, zrobicie ze mną, co wam się podoba. Hrabia zastanawiał się przez kilka minut i rzekł: Najpierw spróbujesz ukraść mojego wierzchowca, którego trzymam w stajni. Później zabierzesz mnie i mojej żonie prześcieradło, na którym sypiamy, i obrączkę mej żony. W końcu uprowadzisz z kościoła proboszcza i kościelnego. Zważ na to, co mówiłem. Twoje życie zależy od wykonania tych zadań. Mistrz złodziejski udał się do pobliskiego miasteczka. Kupił tam ubranie starej wieśniaczki i ubrał się w nie. Potem pomalował sobie twarz brunatną farbą i narysował zmarszczki, by nikt go nie poznał. Następnie dodał do beczułki węgierskiego wina mocną miksturę nasenną. Włożył ją do koszyka i zarzuciwszy go na plecy, powoli podreptał w stronę zamku hrabiego. Kiedy doszedł, było już ciemno. Przysiadł na kamieniu w podwórzu i zaczął kaszleć, jak stara kobieta, i rozcierać sobie ręce, jakby mu było zimno. Przed stajnią kilku żołnierzy rozgrzewało się przy ognisku. Jeden z nich dojrzał kobietę i zawołał: Chodźcie do nas, babciu, i ogrzejcie się przy nas. Staruszka podreptała do ognia i poprosiwszy, by pomogli jej zdjąć z pleców kosz, usiadła obok żołnierzy przy ognisku. Co macie w koszyku, staruszko? Zapytał jeden z nich. Doskonałe wino, odpowiedziała. Żyję z handlu, za kilka groszy i dobre słowo chętnie was poczęstuję. Daj nam więc spróbować, powiedział żołnierz. Skosztował i powiedział: Rzeczywiście dobre, nalej mi jeszcze jeden kubek. Gdy to uczyniła, reszta żołnierzy poszła za jego przykładem. Hej, kamraci, zawołał jeden z wojaków do kolegów ze stajni. Jest tutaj mateczka, która ma tak stare wino jak ona sama. Wychylcie po łyku, to wam rozgrzeje żołądki lepiej niż ognisko. Staruszka zaniosła beczułkę do stajni. Jeden z żołnierzy siedział na osiodłanym wierzchowcu, drugi trzymał go za uzdę, a trzeci za ogon. Nalewała każdemu tyle, ile chciał, aż do wyczerpania źródła. Po chwili jednemu z nich wypadł kubek z ręki. Żołnierz obsunął się na ziemię, po czym zaczął chrapać. Drugi puścił koński ogon i zachrapał jeszcze głośniej. Żołnierz, który siedział na koniu, zasnął w siodle. Śpiąc, dmuchał niczym miech kowalski. Pozostali na dworze także zasnęli głęboko i leżeli jak nieżywi. Gdy mistrz złodziejski przekonał się, że mu się powiodło, jednemu z żołnierzy trzymającemu uzdę wsunął powróz w rękę i wiecheć słomy zamiast ogona drugiemu. Ale co było robić z tym na koniu? Nie chciał go zrzucić, bo mógłby się obudzić i narobić rabanu. Złodziej wpadł jednak na dobry pomysł. Odpiął popręg i przywiązał do siodła kilka postronków, które wisiały na ścianie. Potem siodło ze śpiącym jeźdźcem uniósł do góry. Końce sznurów przywiązał zaś do słupa. Szybko odwiązał konia Gdyby go jednak przeprowadził przez dziedziniec, usłyszano by w zamku stukot kopyt. Owinął więc końskie podkowy szmatami, ostrożnie wyprowadził konia i wskoczywszy na niego, pogalopował. O świcie mistrz złodziejski wrócił do zamku na skradzionym rumaku. Hrabia, który właśnie wstał, wyglądał przez okno. Dzień dobry, panie hrabio, zawołał do niego złodziej nad złodzieje. Oto koń, którego udało mi się uprowadzić ze stajni. Niech pan tylko spojrzy, jak słodko śpią pańscy żołnierze. A jeśli pan zechce iść do stajni, to zobaczy pan, że także straże wygodnie się urządziły. Hrabia nie mógł powstrzymać śmiechu. Potem rzekł: raz ci się udało, ale za drugim razem nie pójdzie ci tak łatwo. Ostrzegam cię. Jeśli cię przyłapię na kradzieży, każę cię powiesić jak złodzieja. Gdy wieczorem hrabina szła spać, zacisnęła mocno rękę z obrączką. Hrabia zaś rzekł: wszystkie drzwi są zamknięte i zaryglowane. Ja sam spać nie będę. Gdyby natomiast złodziejaszek próbował wejść przez okno, to go zastrzelę. Tymczasem mistrz złodziejski zakradł się wieczorem pod szubienicę, odciągnął stryczek z biednym grzesznikiem, który na nim wisiał, i zaniósł go do zamku. Potem przystawił drabinę do okna sypialni. Zarzucił nieboszczyka na ramię i zaczął się wspinać. Kiedy dotarł już tak wysoko, że głowa wisielca była na, na wysokości okna, hrabia, który czuwał na łóżku, wypalił z pistoletu. Złodziej upuścił biednego grzesznika, sam zaś zeskoczył z drabiny i ukrył się w kącie. Tej nocy księżyc świecił wystarczająco jasno, by mistrz zauważył, jak hrabia wyszedł przez okno i szedł po drabinie. Potem zaniósł ciało do ogrodu i zaczął kopać dół, aby do niego wrzucić ciało. Teraz nadszedł doskonały moment, pomyślał złodziej. Wysunął się po cichu ze swojej kryjówki i wdrapał się po drabinie prosto do sypialni hrabiny. Kochana żono, przemówił głosem podobnym do hrabiego. Złodziej już nie żyje, ale mimo wszystko był moim chrześniakiem i większy był z niego spryciarz niż złoczyńca. Nie chciałbym go wydać na publiczną hańbę. Oprócz tego żal mi jego rodziców. Pochowałem go więc, zanim wstanie słońce w ogrodzie, by nikt nie dowiedział się o sprawie. Daj mi prześcieradło, owinę go w nie i zakopię jak psa. Wiesz co? Ciągnął hrabia. Potraktuję go dobrodusznie. Daj mi także obrączkę. Nieszczęśnik ryzykował dla niej życie, niechże więc weźmie ją ze sobą do grobu. Nie chcąc sprzeciwiać się hrabiemu, niechętnie zdjęła obrączkę i podała mężowi. Złodziej zabrał przedmioty i bezpiecznie powrócił do domu, zanim hrabia zakończył pochówek. Jakże ogromnie zdziwił się, gdy mistrz złodziejski następnego ranka przyniósł mu prześcieradło i obrączkę. Czyżbyś był czarodziejem? Zapytał złodzieja. Kto cię wyciągnął z grobu, w którym sam cię pochowałem i przywrócił do życia?
Nie pochowałeś mnie, panie, odrzekł mistrz złodziejski, tylko biednego grzesznika z szubienicy, i opowiedział mu dokładnie, jak do tego doszło. Ale nie wykonałeś jeszcze wszystkich zadań, dodał. Masz do zrobienia jeszcze trzecie. Jeśli ci się w nim nie powiedzie, wszystko na nic. Mistrz nie odpowiedział, tylko się uśmiechnął. Gdy zapadła noc, wziął długi worek na plecy, tobołek pod pachę oraz latarnię do ręki i poszedł do wiejskiego kościoła. W worku miał trochę raków, natomiast w węzełku krótkie, woskowe świece. Usiadł na cmentarzu, wyjął raka i przykleił mu na grzbiecie świecę. Następnie ją zapalił i powstawiwszy raka na ziemi, puścił go wolno. Wyjął drugą świecę i uczynił z nią to samo. Podobnie robił z wszystkimi, aż opróżnił worek. Potem ubrał na siebie długi, czarny płaszcz przypominający mnisi habit i przykleił sobie na policzki szarą brodę. Kiedy nie można było go już rozpoznać, wziął pusty worek, wszedł do kościoła i stanął na ambonie. Zegar na wieży właśnie wybił dwunastą. Gdy przebrzmiało ostatnie uderzenie, zawołał głośnym, donośnym głosem. Grzeszni ludzie, oto zbliża się sądny dzień. Kto chce iść ze mną do nieba, niech wchodzi do mego worka. Jam jest święty Piotr, który otwiera i zamyka wrota niebieskie. Spójrzcie na cmentarz, jak martwi zbierają swoje kości. Wchodźcie do worka, wchodźcie, świat bowiem będzie zniszczony. Głos było słychać w całej wiosce. Proboszcz i kościelny, którzy mieszkali najbliżej kościoła, usłyszeli go pierwsi. Zobaczywszy płomyki, płomyki poruszające się po cmentarzu, zrozumieli, że coś niezwykłego się dzieje i poszli do kościoła. Posłuchali przez chwilę kazania, aż kościelny rzekł do proboszcza. Nie byłoby źle skorzystać z okazji przed nadejściem sądu ostatecznego, łatwym sposobem dostać się do nieba. Prawdę mówiąc, rzekł ksiądz, sam o tym myślałem. Jeśli więc jest to wasza wola, chodźmy. Dobrze, odrzekł zakrystian, ale wy, księże, idźcie pierwsi, a ja za wami. Poszedł więc proboszcz przodem. Wdrapali się na ambonę, gdzie mistrz otworzył worek. Pierwszy wlazł ksiądz, a za nim kościelny. Mistrz natychmiast mocno zasznurował wór, uchwycił go w pół i powlókł po schodach ambony na dół. Za każdym razem, gdy głowy obu głupców uderzały o występ schodów, złodziej wołał: przechodzimy teraz przez góry. Potem niósł ich przez wieś. Gdy przyszło im iść przez kałużę, mistrz wołał: teraz idziemy przez mokre chmury. A kiedy w końcu Niósł ich po schodach zamkowych. Teraz jesteśmy na schodach do nieba i wkrótce staniemy w przedsionku. Wreszcie dotarł na szczyt i wrzucił wór do gołębnika. Ptaki zerwały się gwałtownie. O, jak się cieszą aniołowie i jak łopoczą skrzydłami, zawołał mistrz i zamknąwszy drzwi, poszedł sobie. Następnego dnia przyszedł do hrabiego i powiedział, że wykonał także trzecie zadanie i wyniósł proboszcza i zakrystianina z kościoła. Gdzie więc są? Zapytał pan. Leżą w worku, w gołębniku i wyobrażają sobie, że są w niebie. Hrabia sam poszedł sprawdzić, czy mistrz mówił prawdę. Gdy oswobodził księdza i kościelnego z niewoli, powiedział: Jesteś naprawdę arcyzłodziejem. Wygrałeś nasz zakład. Tym razem wyjdziesz z tego cało, ale zabieraj się z mojej ziemi, bo jeśli twoja noga stanie tu znowu, to możesz liczyć na szubienicę. Arcyzłodziej pożegnał się więc ze swoimi rodzicami i ponownie wyruszył w świat. Od tego czasu słuch po nim zaginął.